Dzień dobry!
Dzień dobry.
Serdecznie witam wszystkich zgromadzonych na naszej szkolnej akademii z okazji Święta Konstytucji trzeciego maja.
Szkoła to taki niewielki świat, zamknięty, swój, nasz świat. Są tu młodsi i starsi uczniowie, radości i smutki, porządki i nieporządki. Gdy chcemy mocno, to z nieporządków możemy zrobić porządki, ze smutków radości, a nawet z niedobrych serc mogą zrobić się czułe, wrażliwe serca. Dużo wymaga to wysiłku, a czasem nawet boli.
Polska to także nasz świat. I tu także są dobre i niedobre serca, radości i smutki, sukcesy i porażki. Każdy porządek, żeby był trwały, musi być spisany i na papierze, i w sercach. Na papierze, żeby ludzie nie zapomnieli, w sercach, żeby życzliwie i wytrwale te porządki spełniali. Nasza szkoła swój porządek spisany ma na papierze w postaci regulaminu. Polska także ma swój spisany porządek państwowy, czyli konstytucję, bo tak się ustawa nazywa.
A teraz prosimy wszystkich o powstanie. Baczność! Sztandar Publicznej Szkoły Podstawowej imienia Janusza Korczaka w Polskiej Nowej Wsi wprowadzić. Do hymnu państwowego.
Jeszcze Polska nie zginęła, póki my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski. Za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski. Za twoim przewodem złączył się z narodem. Przejdziem Wisłę, przejdziem Wartę, będzie Polakami. Dał na przykład Bonaparte, jak zwyciężać mamy. Marsz, Marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.
Po hymnie. Można usiąść.
Trzeciego maja. Cóż to za data? Dla setek młodych ludzi jest to jedna z wielu nic nieznaczących uroczystości. Dziś, żyjąc w zawrotnym tempie, negujemy wszelkie wartości. Nudzą nas uroczystości, apele, rocznice i święta. Ale czy tak musi być? Przecież naród, który nie zna swojej przeszłości, umiera i nie buduje przyszłości. Zatrzymajmy się na chwilę.
Witam Was, koleżanki i koledzy, na naszym kolejnym sejmiku uczniowskim. Problemem, którym dzisiaj się zajmiemy, będzie rocznica uchwalenia Konstytucji trzeciego maja. Niektórzy nie znają dobrze historii naszego kraju, więc dziś będą mieli okazję dowiedzieć się, jak ważne dla Polski było to wydarzenie. Zazwyczaj nas, młodych, nudzą takie uroczystości i rocznice. Ale czy prawdziwy Polak może nie znać historii swojego kraju?
My, uczniowie szkoły imienia Janusza Korczaka, powinniśmy w przystępny sposób przedstawić młodszym kolegom, co działo się tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego pierwszego roku.
A cóż takiego wtedy się wydarzyło?
Właśnie trzeciego maja tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego pierwszego roku w Polsce uchwalono konstytucję.
Konstytucję? A co to takiego?
Konstytucja to najważniejszy dokument w państwie. Zawiera prawa i obowiązki obywateli. Mówi o tym, kto ma rządzić i jak ma rządzić w państwie. Określa jego ustrój.
Czy Polsce była potrzebna konstytucja?
Tak, była bardzo potrzebna. Konstytucja była ratunkiem dla Rzeczpospolitej. Mogła wzmocnić państwo i stworzyć prawne podstawy do przekształcenia go w państwo silne i nowoczesne.
To znaczy, że w osiemnastym wieku byliśmy państwem słabym?
W siedemnastym wieku państwo polskie przeżywało poważny kryzys. Władza królewska była bardzo słaba. Walki wewnętrzne niszczyły kraj. W rzeczywistości rządzili magnaci. Sytuację tę wykorzystywali sąsiedzi Polski.
Na szczęście znaleźli się w Polsce ludzie, którzy dostrzegli zło kraju i grożące niebezpieczeństwo utraty niepodległości. Byli to Hugo Kołłątaj, Stanisław Staszic, Ignacy Potocki, Stanisław Małachowski oraz wielu innych. To między innymi oni byli twórcami konstytucji, która przeszła do historii pod nazwą Konstytucji trzeciego Maja.
Była to konstytucja postępowa, jak na owe czasy. Pierwsza w Europie, druga na świecie. Ciekawe, jak to było.
Wyobraźcie sobie ciepły wiosenny dzień. Wokół Zamku Królewskiego zebrały się tłumy ludzi. Wszyscy chcieli wiedzieć, co się dzieje w sali sejmowej. Sejm obradował już cztery lata. Posłowie kochający ojczyznę dążyli do zmian, aby uratować nasz kraj przed upadkiem i utratą wolności. Do tego potrzebna była dobra i mądra konstytucja.
Mości panowie, panie marszałku sejmowy, róbmy ustawę, róbmy ją dzisiaj.
Zaklinam was, najjaśniejsze stany, abyście rączyli tą nową konstytucję przyjąć. Ciebie zaś, najjaśniejszy królu, proszę, abyś na pierwsze przyjęcie przyjął obywatelską przysięgę, a my wszyscy pójdziemy za twym przykładem.
W imię Boga w Trójcy Świętej Jedynego, ja, Stanisław August z Bożej łaski i woli narodu Król Polski, dla dobra powszechnego, dla ugruntowania wolności, dla ocalenia ojczyzny naszej i jej granic z największą stałością ducha, niniejszą konstytucję uchwalamy i tę całkowicie za świętą, za niewzruszoną deklarujemy, dopóki by naród wyraźną wolą swoją nie uznał potrzeby odmienienia w niej jakiego artykułu. Przysięgam Bogu i żałować tego nie będę. Proszę waszmość panów, kto kocha ojczyznę, niech idzie z nami do kościoła, aby wykonać tam przysięgę.
Wiwat konstytucja! Wiwat król! Wiwat naród! Wiwat wszystkie stany!
Witaj Majowa Jutrzenko, świeć naszej polskiej krainie. Uczcimy Ciebie piosenką, która w całej Polsce słynie. Witaj maj, trzeci maj, u Polaków błogi raj. Witaj maj, trzeci maj, u Polaków błogi raj. Witaj dniu trzeciego maja, który wolność nam zwiastujesz, pieśń już cię z kraja, Polsko dzisiaj triumfujesz. Witaj maj, trzeci maj, u Polaków błogi raj. Witaj maj, trzeci maj, u Polaków błogi raj.
Rocznicę uchwalenia Konstytucji trzeciego maja nazywamy świętem wolności i radości. Już nasi przodkowie rozumieli, co znaczy, co znaczy wolność, naród, ojczyzna. A czym dla was są te pojęcia? Zastanówcie się.
Wolność to możliwość podejmowania decyzji zgodnie z własną wolą.
Wolność to swoboda, niezależność.
Wolnym jest ten, kto żyje w wolnym kraju.
Wolność to wśród mądrych ludzi żyć, widzieć dla oczach ich szczęście.
Naród to my, Polacy żyjący teraz.
Naród to nasi przodkowie, walczący o wolną Polskę.
Naród to, to twórcy Konstytucji trzeciego maja.
Ojczyzna moja, to ta ziemia droga, gdziem ujrzał słońce i gdziem poznał Boga.
Ojczyzna, bliskie słowo, czemu tak bliskie? Ojczyzna to czas dawny, ojczyzna to czas bliski.
To miły dom rodzinny i matki oczy jasne.
Ojczyzna to jest mowa, znajoma od kołyski. Ojczyzna to my sami, to nasze młode serca.
Gdzie w niebie lśni gwiazda, gdzie ptaki żyją w gniazdach, gdzie słońce zachodzi i wschodzi, gdzie kwiaty na łące, gdzie sady kwitnące, samotna ławeczka w ogrodzie.
Tu wszędzie jest moja ojczyzna, tu każdy kwiat do niej się przyzna. Źdźbło trawy najmniejsze, potrzebnie mi wiersze. Tu wszędzie jest moja ojczyzna, tu każdy kwiat do niej się przyzna. Źdźbło trawy najmniejsze, potrzebnie mi wiersze. Tu wszędzie jest moja
Gdzie Wisła z księżycem, w Bałtyku kotwice, gdzie wieża i dzwon Zygmuntowski, gdzie kamień murawa, gdzie rośnie Warszawa, gdzie miłość i radość i troski.
Tu wszędzie jest moja ojczyzna, tu każdy kwiat do niej się przyzna. Źdźbło trawy najmniejsze, potrzebnie mi wiersze. Tu wszędzie jest moja ojczyzna, tu każdy kwiat do niej się przyzna. Źdźbło trawy najmniejsze, potrzebnie mi wiersze. Tu wszędzie jest moja ojczyzna.
Opowiedz nam, moja ojczyzno, jak matka dzieciom ciekawym, o latach znaczonych blizną, na wiekach chwały i sławy. Wytłumacz nam, tak jak umiesz, skąd czerwień i biel sztandarów. Niech ludzie żyją tu w dumie, że taki wydał ich naród.
Powiewa flaga, gdy wiatr się zerwie, a na tej fladze biel jest i czerwień. Czerwień to miłość, biel serce czyste. Piękne są nasze barwy ojczyste. Polska uśmiechem serdecznym wita, orzeł w koronie strzeże jej bram. Białą, czerwoną flagę spowita, serce i duszę zabrała nam.
Polska, pytasz się, gdzie jest i jaka? W niewypierzonej krainie leży, jest w każdym wiernym sercu Polaka, co o nią walczył, cierpiał i wierzył.
W szumie gołębi na starym rynku, w książce poety i na budowie, w codziennej pracy, w życzliwym słowie, znajdziesz ją w każdym dobrym uczynku.
I jest w czerwieni maków i w białych kwiatach wiśni, w piosenkach wszystkich ptaków i w każdej naszej myśli.
Jest takie miejsce u zbiegu dróg, gdzie się spotyka z zachodem wschód. Nasz pępek świata, nasz biedny raj.
Jest takie miejsce, taki kraj.
I ciągnący dym, wierzby jak mary w welonach mgły. Tu krzyż przydrożny, tam święty gaj.
Jest takie miejsce, taki kraj.
Kto tutaj zechce w rozpaczy tkwić, załamać ręce, płakać i pić, ten święte prawo ma bez dwóch zdań.
Jest takie miejsce, taki kraj.
Gdzie uczą ci, co na stos umieli rzucić swój życia los. Za ojców groby, za trzeci maj.
Jest takie miejsce, taki kraj.
Z pokoleń trudu, z ofiarnej krwi, zwycięskiej chwały nadejdą dni. Dopomóż Boże i wytrwać daj.
Tu nasze miejsce, tu nasz kraj.
W dniu trzeciego maja, dniu nam święty, hołd Ci należy nieść, choć dziś narodu cel wytknięty, pamięci Twojej cześć.
W sercach ci trzeba wznieść ołtarze za jasny wspomnień kwiat, który rokrocznie niesiesz w darze z minionych dawnych lat.
Święto przeszłości, świętem dla nas, bo nas nie spodli wróg. Czcić je będziemy po wieczny czas, tak nam dopomóż Bóg.
Być może gdzie indziej są ziemie piękniejsze i noce gwiaździstsze, i ranki jaśniejsze. Być może bujniejsza, zieleńsza jest zieleń i ptaki w gałęziach śpiewają weselej. Być może gdzie indziej, lecz w sercu jest droższa piosenka nad Wisłą i piasek Mazowsza. Są zmierzchy na fiordach i cienie piramid, i zorze polarne, i sen pod palmami, stubarwne motyle, baśniowe ogrody i miasta w ogrodach cudownej urody. Być może gdzie indziej, lecz w sercu jest droższa piosenka nad Wisłą i piasek Mazowsza. Być może, być może, że wszystko gdzieś lepsze, i ptaki, i gwiazdy, i śpiew, i powietrze, że były gdzieś nawet szczęśliwsze narody i drzewa wdzięczniejsze od wierzby u wody. Być może gdzie indziej, lecz w sercu jest droższa piosenka nad Wisłą i piasek Mazowsza.
Myślę, że wszyscy zrozumieli, jak ważnym wydarzeniem było uchwalenie Konstytucji trzeciego maja. Staraliśmy się odpowiedzieć na pytania, czym jest dla nas ojczyzna, naród, wolność. Mam nadzieję, Że to spotkanie zachęciło Was do chwili refleksji nad tak ważnymi sprawami dla każdego Polaka. Przypomnieliśmy sobie jakże ważne wydarzenie z historii naszego kraju, które powinniśmy znać, bo przecież naród, który nie zna swojej przeszłości, ginie i nie buduje przyszłości. Pamiętajcie o tym. Dziękujemy wszystkim za przybycie. Sejmik Uczniowski poświęcony rocznicy uchwalenia Konstytucji trzeciego maja ogłaszam za zamknięty. A teraz oddajemy głos pani dyrektor.
Ja powiem szczerze, że się wzruszyłam, że poleciały mi łzy dzisiaj. I ze względu na oprawę całego przedstawienia i ze względu na emocje, które tutaj dzisiaj miały miejsce. I myślę, że przesłanie, które przekazali wam wasi koledzy, jest przesłaniem dla nas wszystkich bardzo ważne, że ta ojczyzna jest dla nas, bo za chwilę się rozpłaczę, ta ojczyzna jest dla nas najważniejsza. A wam, moi kochani, no po prostu jestem pod ogromnym, ogromnym wrażeniem tego, co zrobiliście, tego, co przygotowaliście. Chciałam podziękować i poprosić tutaj na środek no, wszystkich nauczycieli, którzy w tym uczestniczyli, którzy swoją cegiełkę do tego dołożyli. A więc zapraszam Państwa na środek pani Krysia Szatanik, pani Małgosia Bareja, pani Justyna Szymajda, pan Bartek Jasiówka, pan Łukasz Jurek. Jeśli jeszcze pana Bartka też poproszę, naprawdę jestem wielce, wielce zobowiązana, bo no przepiękne przedstawienie, no przepiękne y, teksty, y, wzruszające i myślę, że no należą się tutaj naszym wszystkim wykonawcom i nauczycielom ogromne, ogromne brawa.